Yo, z tej strony Arox, witam was w kolejnym moim materiale na kanale. Tym razem mam dla was serię z gry Torin's Passage. Będzie to let's play i na pewno będzie to 2, 4, 6 odcinków z każdym z chapterów. Jeżeli jakiś chapter się przedłuży, to po prostu go potnę tak w miarę około 10 minut, tak żeby to się jakoś fajnie, przyjemnie oglądało, żeby nie było za długie. W grę grałem bardzo dawno, ale pamiętam, że były trudne momenty, do których się już przygotowałem, żeby to płynnie szło mniej więcej. No i co? Lecimy prolog. Intro. Z tego co mi wiadomo, to byli moi rodzice. A to jest zły czarownik. A to jestem ja.
No i mieliśmy przedstawienie, jak to kiedyś było.
Torin! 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 Where is he? Torin, when are you gonna grow up? You pick up those tools from town like I told you?
I thought I'd do that tomorrow.
No, I need 'em in the morning. You get into town right now.
Yes, sir.
Hurry home, Torin. Don't be late for dinner.
Okay, Mom. This isn't what I want in life. I should be a hero. Heroes don't run errands. Right, Boogle? Hey, Boogle. Boogle! Asleep again? Ah, is this all my life will ever be?
Ten kot jest mistrzowski.
Running errands to this little town? I just don't want to live my life without ever having lived my life. No! They never hurt anyone! What happened?
I saw it. I saw everything.
Who are you? What are you doing here?
I was just passing by when all that started. I was so scared I hid behind your barn.
Who could have done this?
It must have been one powerful sorcerer. Or sorceress.
Why? And who around here has power?
No one I know. But once there was such a person. But no, Licentia's been gone for years.
Licentia? Who's Licentia?
Oh, I don't think it could possibly be her. She was banished to the lands below years ago.
The lands below. She must have been evil to be sent there.
Yes, and there's no way you could ever find her down there.
I know what I'll do. I'll find this Licentia and force her to release my parents.
I'm sure you will.
No i tak, no jesteśmy już w grze. Jesteśmy po początkowym intrze. I widzieliśmy, że jakieś złe coś porwało naszych rodziców i teraz jesteśmy bohaterami, którzy mają uratować naszych rodziców.
These berries look ripe.
Na tym polega cała gra. Dobrze. Gra jest taka potem point and click, także za dużej akcji tutaj nie będzie. Ale tak, no właśnie zebraliśmy sobie tu jagody, ponieważ no trzeba będzie w późniejszym stadium. Tutaj przewiniemy to chodzenie. Tutaj pamiętam, że można było sobie szybkość chodu zwiększyć troszeczkę. Albo do tego tak na animacji. No, a nie, normalnie. No dobrze. Tu ta lina. Linę też trzeba było wziąć i topór tak samo. No, topór też.
I wish I had a cleaver for every time I've swung this.
No już mamy informację, że nie lubił tego, co robił, nie?
Hey, Boogle, let's go.
Że go zmuszali trochę. Tak samo widzieliśmy na filmiku, że nie był zbytnio zadowolony z tego, że ojciec mu kazał po coś tam iść. Tutaj trzeba było zawinąć ten woreczek.
I might need this empty pouch for something.
Dobra, mamy już jedną rzecz. Tu z tej skrzyni coś trzeba było? Nie, no spowolnimy sobie trochę ten ruch. Dobra, no tak może być. Tutaj z tego pieca coś?
Ow. Yep, the stove's still hot, all right.
No, widocznie nie. Tu z koszyka spróbujemy. O, był ten robak, z tym robakiem jest zabawa. No. Jego trzeba próbować złapać.
Hey, you come.
Oj. O, mamy dziada. Dobra, wychodzimy sobie z koszyka. Czy coś tu jeszcze nam było potrzeba? No tutaj z szafki chyba wszystko. Tutaj z szafki nic nie trzeba było. Tutaj wzięliśmy ten woreczek. Ten fotel.
That's where Dad always sat after dinner.
A tu zdjęcie? Można sobie zobaczyć? Nie. No dobra, to sobie idziemy stąd. W takim razie. Za stodołę albo za dom też nie możemy iść. Dobrze. Idziemy sobie w prawo. O. Tu sobie pójdziemy. Tu szukamy liścia.
Why am I taking a
Zabieram liść.
That's the biggest leaf of all.
Oh, nice call. Thanks, Inchy.
That's Mr. Worm to you.
No i teraz musimy złapać liścia.
Hey, come back here. Huh.
Oh, not again. Gotcha. Oops. Ooh, yuck. Hey, Boogle, get that, will ya?
Co ma Google do tego? Do robaka? Zaraz zobaczymy. A, transformację w robaka. No, to się zawsze przydaje na koniec. Znaczy na koniec mówię, w późniejszym stadium. Dobra, przeskoczymy sobie z tego na to. I może sobie tutaj udziabiemy sobie jeszcze to. Chyba tym się dziebało. Ten korzeń też był potrzebny. Dokładnie. Korzeń był potrzebny. Co tu jeszcze było potrzebne? Trzeba było iść do tych ślimaków i ich zachęcić tym liściem. Tak, ten liść na te ślimaki. Aha, to jeszcze nie. No dobra, sobie klikamy na ślimaki. Oj, one tu gadały i gadały. Macie liść.
Could you two use a larger leaf, maybe?
Ooh, nice.
Nice structure.
Good size.
Professional marking.
Plenty big.
Why not?
Okay.
Yep, done.
You want a I-5?
No thanks. No.
Your loss.
Yeah, and you know what they say about nice?
Ah, Slim, can't...
Yeah, I guess you're right. Okay.
Slugs?
Yeah, pond scum is good.
Nah, you can have your pond scum. Bog scum, now that's...
Bog scum? No, definitely moat scum.
Ooh, yeah.
Too bad you can't get it.
What do you mean, can't get it?
Yeah, you know what.
<laughs> Like,
Oh yeah, Croctopus, and lots of...
wouldn't lots of them be?
Croctopi, croctopuses, don't matter. You'll never get close enough.
Wait a minute. Didn't you say you were going to the Moat Olympic?
Yeah, why?
Well, if I took you over there...
Slim.
Okay by me. Better than...
Okay, big boy.
Here, hop on your leaf.
No. Po to były nam te ślimaki, żeby właśnie tą pianę z fosy zdobyć. Oczywiście też dowiemy się czemu, po co ona jest potrzebna. Nawet już za chwilę. Zdobędziemy tą pianę i już będziemy wiedzieć, po co ona tam jest. Idziemy sobie po tą pianę. Przewiniemy. I tak, te ślimaki tutaj do tej fosy i czekamy na to, żeby one wypluły na nas tą pianę.
Here we are, boys, the site of the next Moat Olympics. I hope you win the gold Metal.
Thanks, Torin. You're okay for such a dry person.
Yeah, thanks. And in return, I'll put in a good word.
Good word? I don't need good words. I need...
Oh, you do, do you?
And exactly where?
Why, right up here.
Hey, <laughs> Croc, pass the boy some skull.
A mi przypierdzielił tą pianą. Ale mam. Dobra. Jest piana, uciekamy stąd. Wzięliśmy to, wzięliśmy na początku. Tutaj był liść. O, dokładnie, po to była piana. Pianę trzeba było zostawić tutaj.
Well, I guess I'll just leave this delicious...
I z bugla trzeba było. Aha, czyli on pokazuje nam, że nie bardzo, tak?
Those slugs are so fast, I'll never catch them like...
Mówimy o pułapce, czyli trzeba przerzucić na bugla i tutaj pułapkę ustawić.
Boogle, can you make a box right over that moat?
No. <laughs> Mistrzowskie, jak on robi te kurna, te swoje rzeczy. Transformacje, inne pierdoły. No dobra, teraz musimy się odsunąć, popatrzeć sobie, jak te ślimaki łapie. Nasz friend.
That's it, Boog. Now we've got him. No more caffeine for you.
Jest ok.
Thanks, Boogle.
Dobra. Mamy parę rzeczy. Przeskoczmy na drugą stronę. I pójdźmy w tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj plik zapisać można, tak, możemy zapisać. No nazwijmy sobie jeden. Dobra, idziemy sobie dalej. Ok. Wbijamy na górę. I tu coś trzeba było zdobyć z tego bagna. Tak, lina nam się przyda do zawiązania. O drzewo. A, najpierw o but, no dobra. I teraz o drzewo. Dokładnie. No i bungee, gościu, bungee, torin.
Hope this works.
Dobra. No, mamy.
Got it. Oh.
To mamy, coś już mamy. Coś już mamy, tylko nie pamiętam jak właśnie jak to się nazywało. Co to było? Co to było? Mech z torfowiska. Okej. No dobra, teraz trzeba się rozbujać. Oj, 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 a, żem przypierdzielił.
There has to be a way to reach safety.
Musi być jakiś sposób, by osiągnąć bezpieczne miejsce. No tak, oj, no nie, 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 nie. Znowu na to samo kliknąłem przez przypadek.
There has...
Misklik, misklik. Dobra. O, ja za pierwszym, za drugim razem się udało. Z drugim rozbujaniem znaczy się. No i co teraz?
No, akrobata, akrobata.
Now how am I gonna get my bag?
No teraz jak zbiorę moją torbę.
Boogle, stop! What?
A, no to grubo, on mógł mi to przynieść. No fajnie, fajnie. <laughs>
Boogle? You mean this whole time you could have walked right out on that box?
No właśnie. <laughs> Nie, ten kot jest mistrzowski.
Only when it's funny, huh? I'll only when it's funny you.
Dobra, uciekamy sobie stąd. Stryk, idziemy na dół. I czy ja tu coś jeszcze musiałem zabrać? Korzeń zabrałem, stąd chyba nic nie ma. No dobra. Lecimy na dół. Przewiniemy. Tutaj zapiszemy. Na jedynce. Tak, tu trzeba było zrobić boom z tym. Udziabać to. Bo to się przyda. W niedalekiej przyszłości. Dobra, mamy kawałek.
Ah, nice blue color, eh, Boogle?
Now, what's that? You rang?
O. Gościu chyba, no dokładnie, gościu wychodzi.
Huh? Who are you? Where'd you come from? What are you doing there? You trying to sneak by me? Oh, I wasn't asleep, no, sir. I heard you come.
Well, I wasn't trying to sneak by you. I'm Torin, and I really need to get to the lands below.
The lands below? You're one of them? Well, you can't stay up here. You go right back down where you came from.
Oh, no, you misunderstand. I'm not from the lands below. I want to go there.
Go there? Why, no one goes there. That's no place for any self-respecting citizen. Why, them worlds is filled with nutsos, malcontents, psychos, politicians.
No, dokładnie, czyli on nas, no, nas puścić tam do tego podziemia.
So you do know. Oh, please help me, sir. I must get to the lands below.
Nope, no way. Nobody gets inside this guardhouse except my replacement. Don't know where he is either. Was supposed to be here 10, maybe 12 years ago.
Ścinka. Płytka.
Never been this.
Uuu. A, no czyli weszliśmy. No dobra. To sobie pominiemy. Dokładnie, on się tu usadził. Tu sobie zapiszę. No i dobra. Pierwsze co, to dam mu winogrono, nie mogę, czyli muszę z nim pogadać.
So?
Okay.
Don't they teach you young'uns anything?
Well, maybe, but, I wasn't exact.
I can see that. Don't tradition mean nothing no more?
Provisions?
My meal, boy, my meal. You know the core tradition. Before taking over the replacement guard...
Oh, uh-huh, I knew that. Yeah, that's still taught to all of us.
A, czyli te wszystkie rzeczy są zebrane dla niego, żeby sobie zeżarł.
What is it you'd like?
You mean you didn't bring it with you?
Super.
Well, you won't find no home fort comforts out here.
Exactly what do you want for your last meal?
Last meal? I ain't dead yet. Hey!
Oh, brother, why, yes, I am your replacement. You know, there's a tradition that the new guard prepares the
Dang right I know, and I know what I want.
What'll you have?
For my appetizer, I want juice.
Berry.
No dobra, sok jagodowy. Czyli pyk do tego, do miesznika.
Here you are, Herman. I brought you some berries.
Przynieść jagody.
Great. Now squeeze.
What? Oh, all right.
I told you.
Dobra, wyciskarkę jagody i ogień.
Boogle, can...
Gitarę? <laughs> Grubo, no dobra.
Whew, here you go. Say...
Why, chuckberries, of course. Ah, that...
Oh, brother.
You know what I...
I'm kind of...
Sluggetti and peat balls.
Sluggetti and peat balls? Don't you mean...
Ain't never heard no such thing as that. Say, you sure you're from around here, boy? No.
Oh, okay. I'll fix...
Why, slugs and peat moss. What do
I'll be sure to round up just enough for one.
Dokładnie. I to, co zrobiłem przed chwilą, to po prostu bym to samo zrobił, tylko bym się dowiedział. Teraz poszedłbym tam, że pamiętam to.
Here's your order, sir.
To teraz, żebym to pozbierał.
Slugs and peat moss, just as you requested. But boy, did I have to go through a lot just to...
Yeah, I'm sure. You probably...
What? You mean...
<laughs> Just a little guardhouse humor, boy. Ain't no food within days of this place. Now...
All right, but this is my first attempt at cooking.
Dobra, robimy mu żarcie i no w sumie nie mam nic dla niego, a jeszcze mam korzeń. O Jezu, co za gość, co za gość.
Well, at least it's quick to prepare. Here you are, Miss.
Dobra.
Dobra, przewiniemy sobie to jakąś grę. Damy mu to, bo to jest ostatnia sprawa.
Here you go. One large root. Want to help me fix it?
No, I'll just wait.
Somehow.
Say, nice square shape.
Okay, how about if I make...
I to jest ostatnia rzecz chyba, którą może musimy i możemy w ogóle mu zrobić, bo z tego to raczej siekierą się nie naje, chyba że tu coś jeszcze leży, ale nie przypominam sobie.
Great.
Dobra.
While that's in the oven baking, why don't you and I head back to the phenocryst?
Z fenokryształem. Komora z fenokryształem.
Ah, just smell that aroma. You know, there's no...
Phew, say ya.
No, we're going out through the...
Oczywiście, zapraszam. Po to tu przyszedłem. Jej.
Wait here while I get something. Pick a shard. Any shard.
Kiedyś to właśnie przejście z książki.
<laughs> I've been waiting 15 years to use that line.
Odsyłał książkę i się szafa otwierała i było przejście tajemne.
There you go, boy. The joint's all yours. I'm gonna grab my pie and hit the road. Gotta get on home.
But wait, what about me? Aren't you...
Works? Can't. Don't remember.
But is this the way to the land?
Could be. But you don't care. All you gotta do is make sure nobody from
Mhm. Czyli kombinujemy sami. Tu jest jakieś stoisko. Próbujemy. Tak, i po nam był ten kryształ. Dobra. Wbijamy w zielone. Nie, w białe. Ten kryształ? Nie, ten kryształ. Tak, dokładnie. Mamy, o. To jest totalne strzelanie, także tu nawet nie ma żadnego ładu w tym. O, oj, wyszło jedno, a już myślałem, że wszystko. Nie no, jak to tak? No chowaj, no co ty? No. Tu schowaj i powiedzmy... No może nie. To raczej. Aj kurde. Ostatni, dobra. I teraz to może? Nie. Może tu zielony? Kurde.
Dobra. Dobra, to to zamkniemy, a to otworzymy i ten się jeden wysunie. A ten jeden... Stryk? Nie. Kurde, ja! O, no, jesteśmy mistrzami. Po próbie kalecznej próbie udało się. Coś się otworzyło. Magiczny proszek.
This powder must be important, but what if there isn't any of it in the lands below?
No i potem mamy worek. Worek mamy po to.
I'd better get enough of this powder to last. If it does take me to the lands below, I'll need enough to get home again.
Dokładnie. Dobrze myślisz. No dobra, i chyba tu zapiszemy i skończymy, bo tutaj będzie następny rozdział. Teleportujemy się i do widzenia. Także dzięki za obejrzenie materiału. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Co tak, co nie, co tam, ten. No i widzimy się w następnym materiale. Także do następnego materiału.